Kochani, zazwyczaj jak sobie złamiemy rękę czy nogę, to jedziemy na pogotowie, czekamy wiele godzin na przyjęcie, na przyjęć, potem łaskawie nam prześwietlenie i pakują tą kończynę w gips, prawda? Tak to zazwyczaj jest. I mówią, sześć tygodni proszę chodzić w gipsie. No ja mam dla Was inną propozycję. Jeżeli to złamanie jest takie, że nie wymaga y, operacji, nie ma tam żadnego przemieszczenia, po prostu widać na zdjęciu rentgenowskim, że to jest po prostu kość pękła i nie przesunęła się, to wcale nie trzeba wsadzać nogi ani ręki w gips. Wystarczy sobie kupić ortezę i zastosować zupełnie inne metody. Metody znane od wieków, stosowane przez tak zwanych znachorów, czyli ludzi, którzy znali choroby i do tej pory znają choroby. I ta metoda polega na tym, że stosujemy korzeń żywokostu. Żywokost lekarski, Symphytum officinale, jest to roślina, która, jak sama nazwa wskazuje, polska nazwa, żywi kości, odżywia nasze kości. I jak zastosujemy korzeń żywokostu na naszą złamaną kończynę, to to złamanie nie będzie się goiło sześć tygodni, tylko będzie się goiło dwa lub trzy tygodnie. I w tym celu trzeba, no my sami już nie pójdziemy, powiedzmy, jak mamy coś złamanego, to nie możemy sami sobie wykopać tych korzeni. No więc prosimy kogoś z naszej rodziny, żeby poszedł i wykopał. Ale no to trzeba wcześniej troszeczkę wiedzieć, prawda, gdzie są takie stanowiska żywokostu. Więc żywokost bardzo lubi takie tereny wilgotne, podmokłe, więc on najczęściej rośnie na brzegach rowów, rzek, jakichś zbiorników wodnych, na takich podmokłych łąkach. I jest bardzo charakterystyczną rośliną. Jest to roślina z rodziny szorstkolistnych, w tej chwili się mówi o górecznikowatych. Ma takie szorstkie liście. Wielu ludzi widziało żywokost, on kwitnie takimi fioletowymi kwiatuszkami. Jeżeli byście chcieli to zobaczyć, to możecie sobie wejść na YouTube i zobaczyć mój wykład pod tytułem Naturalne metody na ból stawów. I podczas tego wykładu dokładnie pokazałam, jak wygląda żywokost, jak go stosować. No więc wysyłamy kogoś z naszych bliskich z łopatą, żeby wykopał nam te świeże korzenie żywokostu. Można je zbierać, jeżeli jest taka potrzeba, to przez okrągły rok. Oczywiście najlepsze właściwości mają, o teraz, tak jak teraz, czyli, czyli wczesną wiosną, do końca marca wykopuje się korzenie, albo jesienią, czyli tak październik, listopad. No jak jest zima i ziemia jest skuta lodem, no to nie wykopiemy tego, więc można te korzenie wykopać sobie wcześniej, jesienią i odpowiednio spreparować i przechowywać, żebyśmy mieli, bo najczęściej kiedy złamania następują?
No zimą, prawda, jak jest ślisko. No więc żeby zimą ten żywokost mieć, to trzeba go już jesienią sobie przygotować. No więc jak już mamy ten wykopany korzeń żywokostu świeży, trzeba go porządnie wyszorować szczoteczką z tego błota, bo on rośnie w takiej właśnie no, błotnistej ziemi. I utrzeć albo na zwykłej tarce, tak jak trzemy ziemniaki na placki, albo po prostu w jakimś mikserze, który, który nam ten korzeń rozdrobni. Ale ponieważ ten, ten korzeń jest bardzo mocno śluzowaty, więc w tym mikserze musicie uważać, bo się wytworzy taka kulka, takiego gluta po prostu, glut, taka jakby piłka z, z kauczuku. No więc małymi porcjami to miksujemy. I ten świeży korzeń żywokostu należy rozprowadzić, już utarty, rozprowadzić na bawełnianej szmatce i sobie owinąć, powiedzmy, że ręka została złamana tutaj, czy w nadgarstku, czy tutaj w tym miejscu, no to owijamy to miejsce, prawda, tą papką żywokostową. Wystarczy tylko centymetr tej, tej, tego zmiksowanego korzenia żywokostu rozprowadzić na tym, na tej bawełnianej tkaninie i owinąć sobie tą rękę. I teraz to owijamy bandażem elastycznym. Jeszcze wcześniej dobrze by było położyć taką lnianą ściereczkę i owinąć porządnie bandażem elastycznym i teraz na to założyć ortezę. I teraz widzicie, cały dzień ta ręka jest pod wpływem tego, tych substancji z korzeni żywokostu. W nocy ręka powinna zostać, wieczorem powinna zostać umyta i w nocy powinna oddychać. Natomiast na następny dzień znowu nakładamy taki żywokostowy opatrunek. I te substancje czynne z żywokostu przenikają głęboko do kości i błyskawicznie, błyskawicznie kość się regeneruje. Błyskawicznie. I tak samo można te korzenie żywokostu kłaść na wszystkie inne złamane miejsca. Tak samo jeżeli mamy pęknięte, pękniętą rzepkę kolanową. Jeżeli mamy jakieś spuchnięte miejsca, zwichnięcia, dokładnie tak samo owijamy chory staw po prostu utartym korzeniem żywokostu. A jak zrobić, żeby mieć go zimą, żeby cały czas on był? To po prostu jesienią wybieramy się specjalnie, nawet jak nie mamy nic złamanego, wybieramy się po prostu na zbiór korzeni żywokostu. Można też kupić od zielarzy, którzy wiedzą, gdzie ten korzeń rośnie, gdzie ten żywokost rośnie i oni wam wykopią, przygotują i wy tylko za to zapłacicie, prawda? No więc ten korzeń tak samo przynosimy do domu, trzeba go umyć, trzeba go zmielić i mieszamy go z wódką. I to dajemy tylko tyle wódki, żeby ten korzeń zakonserwować, żeby on nam nie spleśniał. No bo jak zostawimy sam korzeń żywokostu w słoiku, no to pokryje się pleśnią niestety, bo tam są substancje śluzowe, to jest, to jest produkt naturalny. Natomiast jak zmieszamy z niewielką ilością wódki, tylko tyle, żeby był ten zapach tego alkoholu i zostawimy w słoju, to nic się z nim nie stanie. I tak przechowujemy sobie tą papkę żywokostową na zimę. Wtedy jak nie daj Boże gdzieś tam się poślizgniemy, upadniemy i coś złamiemy sobie, to bierzemy tą papkę ze słoika z tą niewielką ilością alkoholu. I wtedy tylko trzeba tą skórę posmarować na początek jakąś tłustą maścią. Nawet może to być smalec gęsi, czy łój barani, czy maść nagietkowa naturalna, cokolwiek. Czy olej z, z dziurawca. Smarujemy to miejsce i nakładamy ten opatrunek z tych korzeni żywokostu zakonserwowanych w tym słoiku w wódce. To jest jedna rzecz. Ale to jest jeszcze za mało, bo jeżeli chcemy, żeby nam się naprawdę wspaniale i szybko wzrastały nasze kości, to trzeba zastosować jeszcze coś. I to jest, proszę Państwa, roztwór boraksu i chlorku magnezu. I to możecie zrobić sobie samodzielnie. Naprawdę nie ma już nic prostszego niż przygotowanie roztworu boraksu i chlorku magnezu. I tu Was odsyłam właśnie na mój kanał na YouTubie, YouTube, Barbara Kazana, Naturoterapia, i macie tam taki czteroodcinkowy filmik pod tytułem takim zbiorczym Bor daje w kość. Bor daje w kość. Czemu daje w kość? Z dwóch przyczyn. Raz, że daje w kość, że kości się fantastycznie wzrastają i regenerują, a dwa, daje w kość, jak zażywamy roztwór boraksu i chlorku magnezu, to rozpuszczają się zwapnienia w stawach. I to niestety jest proces nieprzyjemny, a więc czujemy takie wiercenie, uporczywe takie kręcenie, jakby takie nie, takie, no może nie łamanie, ale takie, no jest to, są to uczucia nieprzyjemne, bo w naszych stawach nie powinno być żadnych zwapnień. Tam powinna być tylko chrząstka i maść stawowa, prawda? To smarowidło, dzięki któremu się poruszamy i kości nam nie chrupią. Jeżeli już nam chrupią, jeżeli nie możemy podskoczyć ani zrobić przysiadu, nawet żeby usiąść na krześle, to już bolą nas kolana, no to niestety znaczy, że mamy zwapnienia. Jeżeli tworzą nam się tak zwane ostrogi piętowe, jakieś guzy na palcach, wykrzywiają nam się stopy, puchną nam kolana, to już możemy przypuszczać, że oprócz stanu zapalnego są tam zwapnienia. Jeżeli mamy właśnie takie chrupanie tutaj, takie nieprzyjemne w odcinku szyjnym, jeżeli mamy tak zwane zwyrodnienie stawów biodrowych, to zawsze jest to samo. Brak mazi stawowej, brak naturalnego naszego kolagenu, brak witaminy C. Więc y, wtedy posłuchajcie sobie właśnie tego wykładu Bor daje w kość. W bardzo prosty sposób zrobicie sobie te dwa preparaty, czyli roztwór boraksu i chlorku magnezu. I trzeba to przyjmować codziennie według wskazówek, które podałam w tych wykładach. Nawet jest jeszcze jeden taki specjalny wykładzik, mały taki instruktaż, gdzie ja po prostu przed kamerą na waszych oczach robię jeden i drugi roztwór. Pokazuję jak, z czego, ile czego zważyć. Nawet zamieściłam wam tam taki, taką planszę z obliczeniami chemicznymi, żebyście mieli po prostu czarno na białym, czy tam czerwono na białym, dlaczego bierzemy tyle, a nie więcej, dlaczego tyle, a nie mniej i, i jaki, tak, i jaki roztwór nam wtedy powstaje i jak ten roztwór zażywać. Ta strzykawka tutaj przyczepiona to nie jest po to, żeśmy sobie dawali magnez w żyłę, tylko po to, żeby precyzyjnie odmierzyć sześć razy dziennie po jednym mililitrze tego roztworu, bo wtedy mamy sześćset miligramów czystego magnezu w naszym organizmie dziennie i to powoduje, że razem z tym właśnie borem y, rozpuszczają się zwapnienia w tkankach miękkich, w naczyniach krwionośnych, w stawach, czyli z tych miejsc, gdzie tych zwapnień być nie powinno. I teraz pod wpływem chlorku magnezu Ten, ten wapń uwolniony z tych stawów, naczyń krwionośnych i tkanek miękkich przegrupowuje się, przechodzi do kości i zębów. Bo w zasadzie w naszym organizmie wapń powinien być tylko w trzech miejscach. W kościach, wtedy nasze kości są mocne, w zębach, wtedy nasze zęby są silne i jako jony magnezowe potrzebne do porozumiewania się wszystkich naszych komórek. Magnez musi być w naszym organizmie, to na pewno wiecie. Kto ma niedobory magnezu, ten ma różne tam drżenia, drżenia powiek, prawda, drżenia mięśni, bolesne skurcze i tak dalej. Natomiast nigdy nie powinno być wapnia w naczyniach krwionośnych, w stawach ani na powierzchni narządów, no bo wtedy znaczy, że już jesteśmy starymi wapniakami i chrupie nam wszystko we wszystkich narządach. Także ten proces jest odwracalny. Osteoporoza jest odwracalna. I oprócz boraksu i chlorku magnezu należy spożywać witaminę C. I jak będziecie spożywać witaminę C, no to już musicie dojść do tego sami. Czy wystarczy Wam ta witamina C, którą macie w swoim pożywieniu? Czy spożywacie dziennie pół kilo zmielonych owoców dzikiej róży? Czy spożywacie codziennie dwa słoiczki przecieru z czarnej porzeczki? Czy dwa pęczki koperku i pietruszki, zielonej natki? No, czy spożywacie codziennie wielką michę kiszonej kapusty? Czy pijecie sok z kiszonych ogórków, kiszonej kapusty, spożywacie kiszone warzywa? No jeżeli nie, a już te, te wasze choroby są zaawansowane, miażdżyca i tak dalej, no to musicie sobie zdać sprawę, że to wam nie wystarczy. I tu już trzeba po prostu wprowadzić witaminę C krystaliczną, czyli kwas askorbinowy, razem z dziką różą, z dodatkiem ziela ruty i najlepiej w wodzie z miodem spadziowym. I o tej metodzie też mówiłam i tam macie taki krótki, fajny filmik pod tytułem Jak zażywać witaminę C. I te trzy preparaty spożywane razem sprawią, że kości wspaniale się zrastają. <laughs> Ale to już jest, to już wszystko jest w filmie. No więc teraz co dalej? Co dalej? Bo to jeszcze też nie wszystko. Nie, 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 nie. To jeszcze by było mało. Jeszcze mamy e, dwa wspaniałe preparaty naturalne. I jeden z nich to jest, kto wie co to jest? Mumio, tak. Kochani, co to jest mumio? Mumio to jest taka substancja, właśnie ona tak wygląda, taka y, czarna, smolista, ale uwaga, rozpuszczalna w wodzie. Więc jest to substancja, która wydobywa się ze skał, y, z jaskiń, y, z ziemi, w Kirgizji, w górach Tien Shan, no tam po prostu na Dalekim Wschodzie, w Indiach też, też ją znajdują. I ta substancja ma niezwykłe właściwości lecznicze. Zawiera ona tak ogromne bogactwo mikroelementów, również takich naprawdę śladowych, pierwiastków śladowych, które są praktycznie niespotykane nigdzie w przyrodzie. No i są różne teorie, skąd to w ogóle się wzięło. No, nazywają to darem gór, darem ziemi, mówią, że to tworzyło się miliony lat. My tak naprawdę no, nie wiemy, jaka jest prawda. Wiemy jednak, że To mumio, stosowane i zewnętrznie, i wewnętrznie, goi wszelkie uszkodzenia, nie tylko kości, ale w ogóle wszelkie uszkodzenia. I przewodu pokarmowego, i naprawia układ krążenia, goi wszelkie rany stosowane na zewnątrz, w różnych maściach, w, w okładach i tak dalej. No więc no jest to, jest to bardzo mało znane u nas. W Polsce to nie występuje, no ale no cóż, czasami musimy się wspomóc też preparatami, które u nas nie występują, natomiast wiemy, jak, jak wspaniałe jest działanie tego preparatu. No więc zawsze było wiadomo, że używa się to mumio przy wszystkich dolegliwościach tego układu narządów ruchu. Czyli czy to będą stłuczenia, zwichnięcia, złamania, zwyrodnienia, to to mumio zawsze pomagało. Ale to jest, to jest jeszcze nic. Ono ma tak szerokie działanie lecznicze ym, przy, przy nowotworach, przy cukrzycy, przy chorobach układu krążenia. Poczytajcie, kochani, o mumio, bo jest bardzo dużo materiałów na ten temat. Najważniejsze, żeby to mumio było oryginalne, no bo wiadomo, nie jest to tania rzecz. Więc no wiadomo, jak to w tym świecie, są różne podróbki. Więc musicie pilnować, żeby to mumio było właśnie, właśnie stamtąd, z, z, z tych krajów wschodu. Poczytajcie i dowiecie się, jak rozpoznać, żeby było prawdziwe. No i jak już zdobędziecie, ja was zachęcam, żebyście mumio zdobyli w saszetkach. Bo jeżeli ono jest na przykład w tabletkach, czy w jakichś tam już roztworach, to wy nie wiecie, jak to zostało przerobione i tak dalej. To jest tylko mumio oczyszczone. To się nazywa mumio oczyszczone. Więc to, co się wydobywa z tej ziemi, jest pełne piasku, różnych jakichś tam szczątków roślinnych, więc to zostaje poddane oczyszczeniu i mumio oczyszczone wygląda tak, jak taki kawałeczek lśniącej smoły. I tu jest pięć gramów w tej saszetce. I najlepiej kupować właśnie w takiej postaci. Wtedy jest najmniejsza szansa, że to jest podrobione. I teraz, yy, kochani, co trzeba z tym zrobić? Otóż tak, żeby sobie przygotować taki roztwór mumio do picia, to trzeba tą saszetkę rozciąć. O, ja wam tu zaraz wszystko pokażę. Tak, rozcinamy tą saszetkę. Tak, postaram się wam to pokazać. O, jeszcze z tej strony. I teraz jak my to wyjmiemy z tego opakowania, o, widzicie? To mamy taki lśniący kawałeczek smoły. I ma zapach taki troszeczkę takie jakby suszone śliwki.
Coś takiego, najbardziej, najbardziej przypomina zapach suszonych śliwek. I to jest takie plastyczne, widzicie? Wygina się. O, wygina się, jak, taka, jak taki kawałek smoły. Można włożyć do zamrażalnika, bo wtedy będzie łatwiej po prostu połamać na kawałeczki, pokruszyć, bo to będziemy musieli rozpuścić w wodzie. Więc trzeba wziąć dwieście pięćdziesiąt mililitrów, czyli szklankę, najlepiej źródlanej wody. Jak ktoś nie ma źródlanej, to woda ze szklanej butelki albo przygotowana woda z kranu ostatecznie. Ja Was zachęcam, ponieważ to ma być środek leczniczy, więc żeby to była woda źródlana. I tu jest dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody źródlanej. I teraz to mumio najlepiej właśnie wcześniej włożyć do zamrażalnika, pokruszyć na małe kawałeczki. Ja już teraz nie dam rady tego pokruszyć, bo trzymałam to w rękach i to pod wpływem ciepła moich dłoni e, zrobiło się takie plastyczne. No więc wrzucamy do e, tej butelki z wodą, zakręcamy i należy tym wstrząsać. I zaraz zobaczycie, widzicie już, już się ta woda zabarwia na taki kolor beżowy. I to rozpuszczanie tego mumio chwileczkę potrwa. Gdyby było pokruszone na małe kawałki, no to około dziesięć piętnaście minut się rozpuszcza. A taki jeden duży kawałek, no to zobaczycie, on będzie się powoli rozpuszczał i później ta cała woda stanie się brązowa. Jak już to mumio całe nam się rozpuści, to trzeba przelać zawartość tej butelki do butelki z ciemnego szkła i wstawić do lodówki. I trzeba koniecznie podpisać mumio, żebyśmy wiedzieli, co w tej lodówce jest, a nie, że przyjdzie mąż z pracy i pomyśli, o kurczę, jakieś piwo ciemne albo jakiś kompot z suszonych śliwek, jeszcze powącha. Kompot suszonych śliwek i wam wszystko wychleje. To tak nie może być. Więc musi być zawsze wszystko, co jest gdziekolwiek postawione, musi być podpisane. Więc piszemy sobie mumio albo roztwór mumio pięć gramów na dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody. No, ja jeszcze powstrząsam, o widzicie, to już się przykleiło do dna. Jak to, jak to taka smoła? No, ale smoła zwykła się nie rozpuści w wodzie, prawda? A tutaj to mumio pięknie się nam w wodzie rozpuszcza. Woda może być w temperaturze pokojowej, można ją leciuteńko podgrzać. Leciuteńko, wtedy wam się szybciej rozpuści. Ale to nie o to chodzi, żeby się szybciej rozpuściło. Dajmy temu spokój, postoi sobie i się rozpuści. No więc po przelaniu do butelki z ciemnego szkła wstawiamy do lodówki. No i teraz jak to dawkować? Otóż zażywamy dwa razy dziennie po pięć mililitrów tego roztworu. pięć mililitrów to jest mniej więcej łyżeczka, ale najlepiej się zaopatrzyć w taki kieliszeczek z podziałką i sobie nalać pięć mililitrów, albo właśnie strzykawką sobie odmierzyć i tak. Przygotować sobie troszeczkę wody z miodem. I tak. Niektórzy mówią, że w kieliszeczku, inni, że w pół szklanki. No powiedzmy, że w pół szklanki. Pół szklanki wody z łyżeczką miodu. Dobrego miodu, prawdziwego od pszczelarza. I teraz tak, jak to wyjmiemy rano z lodówki, to musimy wstrząsnąć, dlatego że osad z tego mumio będzie na dnie.
Więc wstrząsamy, aż już widzimy, że osadu nie ma. I teraz sobie nalewamy pięć mililitrów i wlewamy właśnie do tej pół szklanki wody z jedną łyżeczką, z jedną łyżeczką miodu. Jeszcze sobie sprawdzę, żebym wam dobrze powiedziała. Tak, więc rano na czczo zażywamy, yy, zażywamy pierwszą porcję, a wieczorem tak około godziny przed snem drugą taką samą porcję. I też niektórzy mówią, że można to zażyć w pół szklance ciepłego mleka. Tylko że pamiętajcie, kochani, <clears throat> jeżeli chcecie w mleku zażywać, no to nie może być mleko z supermarketu, takie, takie po prostu w, w pudełku kartonowym, które jest w środku wyłożone folią aluminiową. To w ogóle nie jest mleko, tylko to jest trucizna. Natomiast jeżeli macie dostęp do mleka krowiego albo koziego, ale takiego prawdziwego, że te kuski się pasą, prawda, na łące, czy tam u kogoś na, na jego polu, czy krowy się pasą na prawdziwym zielonym pastwisku, no to takie mleko jest dobre. No więc pół szklanki takiego podgrzanego mleka i do tego dajemy łyżeczkę miodu i pięć mililitrów mumio. Rozmieszać i wypić. Więc rano na czczo i później nie można godzinę nic jeść, więc to musi być wcześnie. Nawet jeżeli powiedzmy wstajecie, wstajecie o siódmej, no to sobie nawet nastawić budzik godzinę wcześniej, przynieść sobie to mumio, wypić i jeszcze się położyć na tą godzinę spać. A wieczorem godzinę przed snem, ale wcześniej za dwie godziny już nic nie wolno jeść, bo to musi być zawsze zażywane na pusty żołądek. I wtedy te wszystkie składniki z tego preparatu, z tego mumio zostaną wchłonięte do krwi i organizm je doprowadzi tam, gdzie trzeba, czyli do tych waszych biednych, połamanych kości. I to y, działanie tych, o, już mamy tak, okłady z utartych korzeni żywokostu, bor, magnez, witamina C, mumio, no i będzie jeszcze jeden preparat, ale już, już te trzy, chociażbyście mieli te trzy, to już powoduje, że kości na pewno nie będą się goiły sześć tygodni, tylko znacznie, znacznie krócej. Ja wam zaraz opowiem pewną historię z własnego życia. No i jeszcze jeden preparat, o którym chciałam wam powiedzieć, to jest również rzecz całkowicie naturalna, pochodzi z natury i robią ją pszczoły. Zawdzięczamy to pszczołom. I jest to pierzga. Pierzga, tak, pierzga to są takie granulki, takie brązowe granulki. I co to jest pierzga? Pierzga to jest cudowny dar natury, robiony przez pszczoły, o pięknym zapachu. Jak zamykamy oczy i wąchamy to, to wydaje nam się, że to jest pyłek pszczeli, bo to ma prawie taki sam zapach. Tylko że to już jest coś więcej niż pyłek, bo to jest nazbierany przez pszczoły pyłek, zmieszany z ich śliną, przerzuty śliną. I teraz pszczoły, jak to przeżują, tam w tej, w tych, w tej ich ślinie są enzymy pszczele, ślinowe.
I teraz pszczoły pakują ten pyłek zmieszany ze śliną, jeszcze z odrobiną miodu, pakują do komórek plastra pszczelego. Po czym zalepiają woskiem i miodem. I co się tam odbywa? Fermentacja mlekowa. Także pierzga to już jest właśnie produkt tej fermentacji mlekowej, naturalny całkowicie. I do czego to jest używane? Pszczoły tym karmią swoje młode. I też mają to jako produkt, kiedy one nie mają co jeść, prawda? Mogą sobie wtedy z tego skorzystać. I jak jest pszczeli plaster, to nie wszędzie, nie w każdym jest pierzga, tylko w co niektórych. Także no, to nie jest takie łatwe do, do pozyskania i jest bardzo cenne. No i teraz y, ma to cały kompleks witamin, mikroelementów, aminokwasów i tłuszczów. Więc wszystko, co potrzebne, żeby te nasze kości się zrastały. No i oczywiście, jak już wiecie, co to jest, no to jak sobie o tym poczytacie, to widzicie, że to nie jest tylko do tego, żeby wam się kości zrastały, tylko że w ogóle to jest dla rekonwalescentów, czyli ludzi, którzy na przykład wyszli ze szpitala po jakiejś ciężkiej operacji, są osłabieni, są wypruci ze wszystkich sił. Albo ludzie, którzy ciężko pracują i potem wreszcie wzięli urlop raz w życiu. No i nie mogą odpocząć, bo po prostu i tak są tak zmęczeni, że nawet nie, nie są w stanie wykonać najmniejszego wysiłku, pójść na chociażby na zwykłą wycieczkę. No więc dla nich też jest ta pierzga. I mumio też. I witamina C też. I płukanie ust olejem też. Ale teraz jestem przy tej pierzdze. No więc jak tą pierzgę można zażywać? Więc albo można ją zażywać tak, w ten sposób, jak tu widzicie. To są takie, takie jakby granulki, takie jakby małe, małe takie <clears throat> sześcia, sze, sześć, sześciościany. Więc można brać po kilka tych granulek do ust i przeżuwać i połykać tą ślinę. Albo można wrzucić do młynka od kawy i sproszkować. I można zażywać ten proszek, sproszkowaną pierzgę. Ale najprzyjemniej i najlepiej jest stosować pierzgę w miodzie. I tak wygląda właśnie, to się nazywa, ja mam turbomiód z pierzgą, tak to nazywają producenci, czyli prawdziwi pszczelarze, oni to robią. Więc wsypują sproszkowaną pierzgę do miodu, mieszają to i widzicie, tu jest ta warstwa tej pierzgi, tu jest miód. I jak zaczniecie to zażywać, to trzeba najpierw porządnie wymieszać, oczywiście łyżeczką drewnianą albo porcelanową, nigdy metalową, wymieszać porządnie i dopiero wtedy zażywać. Można też pierzgę wsypać do szklanki z letnią wodą i po prostu poczekać, aż to się rozpuści i można popijać taki smaczny napój, można dodać sobie miodu, ale nic więcej, żadnych innych dodatków. No i teraz, i teraz więc kochani, jak, to, jak, tą, jak tą pierzgę się zażywa? Więc Źródła podają, że nawet dziesięć do dwudziestu gramów dziennie. No więc dziesięć gramów to będą takie dwie kopiaste łyżeczki. Możecie zresztą zważyć sobie na takiej wadze jubilerskiej. Ja zawsze zachęcam ludzi, żeby kupowali sobie taką maleńką jubilerską wagę. Wtedy jest bardzo łatwo wszystko odmierzyć. Nawet dziesięć do dwudziestu gramów dziennie. Więc jak ktoś jest naprawdę mocno połamany, są ludzie, którym kości się w ogóle nie chcą zrastać. Oni po prostu miesiącami w tym gipsie, po tych lekarzach chodzą. Trzeba te kości na nowo składać, śruby mają pozakładane. Nic to by nie było potrzebne, gdybyście po prostu się ratowali tymi preparatami. No więc ci ludzie na pewno będą musieli zażywać te dwadzieścia czy, czy może nawet dwadzieścia pięć gramów. Dzieci od pięciu do dziesięciu gramów, w zależności od wieku i wagi dziecka. Ale tego się nie da przedawkować. No znaczy, no pewnie, no nie, nie mówię, że macie zjeść cały słoiczek od razu, ale jeżeli będziecie zażywać umiarkowanie, no to nie da się tego przedawkować. Po prostu jest to pokarm. Więc malusieńkie dzieci, nawet jeżeli chcecie je wzmocnić, to po prostu codziennie im dawajcie trzy cztery granulki do buzi, żeby sobie żuły, zamiast cukierków. No więc teraz opowiem wam taką historię. Jak mój syn miał lat trzynaście, miał jechać na obóz narciarski, jeździć tam na nartach, bo to bardzo lubił, to było zimą. No i tak gdzieś tydzień przed tym obozem, w czasie lekcji W F-u, kolega go kopnął, już nie pamiętam dokładnie, czy kolega go kopnął i on się przewrócił, coś mu się w każdym razie stało i miał pęknięte kości śródstopia, w stopie. No i teraz jak tu jechać na obóz narciarski? No i oczywiście rozpacz, no bo tak czekał na to. Pojechali na prześwietlenie, pęknięte kości śródstopia, na sześć tygodni do gipsu. A ja powiedziałam nie. Zdejmujemy ten gips, zdjęliśmy w domu gips, rozcięliśmy. Mąż mu zrobił taką jakby łuskę na tą stopę. Nie, nie, to nie była orteza, tylko taka łuska z resztki tego gipsu. I ja mu na stopę dawałam właśnie okłady z korzeni żywokostu i dostał tu cały kompleks tych wszystkich preparatów. I ten korzeń żywokostu przymocowaliśmy mu do tej nogi i oczywiście miał tą stopę unieruchomioną i po prostu tak sobie chodził, tak kuśtykał, nie? I słuchajcie, uwierzcie w to lub nie, ale po tygodniu pojechał na obóz narciarski, kość się całkowicie zrosła. Na szczęście na obozie narciarskim nosi się takie buty narciarskie, które są sztywne, prawda? I można sobie też tą nogę owinąć, wsadzić w bandażu do, jeszcze w skarpecie do tego buta i noga jest unieruchomiona. Był na tym obozie, wrócił, wszystko było dobrze, noga go w ogóle nie bolała. Ale co się jeszcze wydarzyło w tym roku? To było zimą. On miał wtedy trzynaście lat. No w naszej rodzinie nie ma takich żadnych wielkoludów. A ten jeden chłopak urósł, przerósł wszystkich i w tym jednym roku, kiedy właśnie miał tą kurację na to wzrastanie kości, urósł trzynaście centymetrów. trzynaście centymetrów urósł. Jest najwyższy z naszej e, rodziny.
Także no widzicie, to nie mógł być przypadek. I jak się okazało, że właśnie on tak rośnie w tym, w tym jednym roku, kiedy brał te wszystkie preparaty, no to zaraz się zaczęło zainteresowanie. Co ty zrobiłeś, że tak urosłeś, nie? Bo każdy chłopak chce być wysoki. <laughs> No i on tam się podzielił tą metodą. I wiemy skądinąd, że zastosowali, to też urośli. No oczywiście to już nie było mowy o okładaniu żadnych kości żywokostem, tylko przyjmowaniu tych preparatów. No więc kochani, jeżeli macie takie dzieci, które się skarżą, że nie rosną, czy to dziewczynki, czy to chłopcy, to co szkodzi zastosować tą wspaniałą, prostą metodę, czyli boraks, chlorek magnezu, witamina C. Oczywiście wszystko musi być dostosowane do wieku i wagi dziecka, musicie przeliczyć. Jeżeli dorosły bierze określoną ilość tych preparatów, no to wiadomo, że dziecko będzie brało troszeczkę mniej, trzeba to przeliczyć. Powiedzmy, że dorosłego to liczymy tak od pięćdziesięciu kilogramów wzwyż. No więc jeżeli dorosły, który waży pięćdziesiąt kilogramów, bierze trzy razy dziennie po pięć roztworu i sześć razy dziennie po jednym mililitrze tego roztworu i dziesięć gramów witaminy C w roztworze w dawkach podzielonych przez cały dzień, no to dziecko, które waży dwadzieścia pięć kilogramów, będzie brało połowę tego, prawda? A dziecko, które waży dwanaście kilogramów, no to będzie brało jedną czwartą tego, a które waży siedemnaście kilogramów mniej więcej, będzie brało jedną trzecią, więc musicie sami poprzeliczać te dawki. Ale wszystkie te preparaty są dla nich. Tak samo mumio, tak samo ta pierzga w miodzie. Więc co wam szkodzi spróbować? A jeszcze jak przy okazji wyzdrowieje z niektórych tam chorób, które go męczą od lat, to jeszcze korzyść dodatkowa.